Z tej strony NexJon Brawl Stars, a dzisiaj powiem wam, jak zainstalować właśnie Rush Wars. To jest gra nowa od Supercell, naprawdę jest bardzo fajna jak dla mnie. I potrzebne do tego aplikacje to będą ustawienia, sklep Play, no i Turbo VPN. Najpierw zaczynamy oraz kończymy na sklepie Play. Tutaj pobrałem sobie program akurat do nagrywania i jak widzicie, teraz robię to tak, jak wy będziecie mieli, czyli wpisuję Rush Wars, nic nie ma, kompletnie nic, no jakieś tam tylko guidy i w ogóle. Teraz pierwsze, co trzeba zrobić, wpisać tutaj Turbo VPN. Ten program właśnie, to jest program, który będzie nam bardzo potrzebny. No i słuchajcie, otwieramy go. Będziecie tutaj mieli pewnie jakieś potwierdzenia i w ogóle. Ale my to oczywiście tutaj wyłączamy. I teraz wyskakuje nam takie coś. Pokazuję wam teraz, gdzie musicie kliknąć. Więc klikamy w to miejsce. Już nam się tutaj ładuje. Klikamy jeszcze raz, kliknę. A nie, to reklama. Chyba. A nie, jest. I teraz wybieramy free. Nie możemy mieć fast... Ojej, oj. Przepraszam, ale tam coś kliknąłem. O, Niemcy kliknąłem. Nie chcę Niemców. Niemiec, Niemiec, nie Niemców. Niemiec. Oczywiście klikamy free i tutaj mamy różne kraje. Więc wybieramy Kanadę. To disconnectujemy. I teraz klikamy znowu Kanadę i retry. Klikamy na tą marchewkę. I teraz nam się łączy nasz królik. Jak widzicie, on tutaj biegnie, a nam się łączy to ten serwer właśnie z Kanadą. To jest nam potrzebne, jeśli chodzi o Turbo VPN. Trochę to będzie trwało, bo wiadomo, Kanada dalej od Niemiec, więc trochę dłużej się ładuje. Ale mamy jakby... O nie, to jakiś time tutaj. Jeszcze raz spróbujmy, jeszcze raz. Może to dlatego, że miałem tego nie, te Niemcy. O, no jak widzicie, już mam. Musicie po prostu tak odrobić. Teraz, jak widzicie, tutaj w swoich powiadomieniach mamy to. Mamy to. I generalnie już jeśli chodzi o turbo, macie już wszystko zrobione. Jeśli to jest świeży telefon, bez konta żadnego założonego, można już wchodzić w sklep Play i normalnie to pobierać. Ale słuchajcie, my to robimy inaczej, ponieważ potrzebujemy grać w Rush Wars. Teraz klikamy w ustawienia.
Szukamy zakładki konta Google i wasze konto oczywiście tutaj usuwacie. Usuwacie, ponieważ wszystkie konta muszą być usunięte. Oczywiście jeśli nie musicie usuwać konta lub musicie więcej niż jedno, zróbcie to. Zróbcie to, a naprawdę zobaczycie, że można grać wtedy w Rush Wars. Ok, więc teraz to, co musimy zrobić, to jest właśnie wejście znowu w ustawienia. Czekam, aż nam się tutaj załaduje. I teraz klikamy w zakładkę aplikacje. W aplikacjach szukamy dotychczas potrzebującego nam najmniej chyba programu, czyli oczywiście, czekajcie, tylko go znajdę. Tu jest A, D, Ok, jest, sklep Google Play. Teraz musimy wymusić zatrzymanie na nim, ponieważ musi nam przełączyć z tego polskiego języka na kanadyjski. Klikamy pamięć, wyczyść dane to u góry, właśnie to, które pierwsze się tam zapoliło na szaro i już wszystko mam zrobione. Teraz jedyne, co musimy zrobić, wszystkie programy usuwamy i klikamy sklep Play. Przekieruje nas tutaj, zaloguj się, ponieważ musimy stworzyć swoje konto. Sprawdza nam dane i klikamy utwórz konto dla mnie. I tutaj generalnie jak ja zarejestruję się, to do Was wrócę. Ok, więc słuchajcie, ja już jak widzicie założyłem konto moje. Jest trochę starsza wersja, bo w Kanadzie jest starsza wersja niż w Polsce. Klikamy tu, jak widzicie jeszcze nie ma nic napisane. Klikamy Rush, ojej, <laughs> napisałem Rush Stars, Rush Wars, cyk. I jak widzicie mamy już tą grę, ja już ją mam zainstalowaną. Widzicie strategię numer 1 bezpłatne. No i to by było.